Dzień dobry, witajcie w kolejnej rozbiegówce. Ponieważ jest poranek, zmieniamy powitanie na dzień dobry właśnie. I życząc Wam miłego dnia, przejdźmy do dzisiejszego tematu, który Wam obiecałem, czyli metody Zettelkasten. Metoda Zettelkasten to metoda porządkowania swoich informacji w głowie z tego, co przeczytałeś, notatek i ogólnie samego siebie. Bardzo ciekawa, polega na łączeniu notatek. Więcej już za chwilę w rozbiegówce. Zapraszam. No i już jesteśmy na moim pulpicie i omówię Wam metodę Zettelkasten, którą możecie przeczytać w tej książeczce, ale też bardzo jest dużo interesujących artykułów w necie na ten temat. No i o co tutaj chodzi? Zanim jednak opowiem, włączmy sobie timer, żebyśmy nie przekroczyli czasu rozbiegówki, bo to nie jest pełen vlog, tylko pewien zaczyn. Jeżeli byście chcieli, żebym więcej o tym opowiedział, dajcie znać w komentarzach. A póki co spróbujmy omówić to w trzy minuty, co będzie nie lada wyzwaniem, bo to jest dość skomplikowana metoda. Ale startujemy. Ok, Zettelkasten. No właśnie, czym jest ten Zettelkasten? Zettelkasten, jak nazwa wskazuje, to jest właśnie tak naprawdę Zettelkasten to jest taka szafka z notatkami. To jest rzecz znana z bibliotek jeszcze przed cyfryzacją ich, kiedy to trzeba było, ja pamiętam, trzeba było szukać książek właśnie w takich katalogach, w takich Zettelkastenach, że tak powiem, w takich szafach. To jest z niemieckiego, ponieważ twórca tej metody pochodził z Niemiec. I o co tutaj chodzi? No chodzi o to, że tak naprawdę robimy sobie notatki na takich karteluszkach i wkładamy do tej szafki. Ale notatki łączymy ze sobą, wpisując, znaczy robiąc notatki, no, robimy ich numer i potem jak robimy kolejną notatkę, to odnosimy do tego numeru, który zrobiliśmy. I oczywiście w wersji analogowej tak to wygląda. Ja nawet tutaj przerzucę się na pełen ekran. Mam taki też planer w formie Zettelkasten i jak widzicie tutaj w każdej notatce można dać numer, można dać datę i na końcu też mamy coś takiego jak właśnie reference note, czyli tak naprawdę related note, czyli tak naprawdę właśnie powiązana notatka z którąś z notatek, które tutaj zrobimy. Czyli tak naprawdę każdą notatkę w tej metodzie łączymy ze sobą i na końcu mamy tak naprawdę właśnie, zobaczcie, spis tych notatek, tak zwany indeks, tak? I wiemy, która notatka łączy się z którą i dzięki temu możemy ją wyszukiwać. Oczywiście to w metodzie analogowej, ale ja głównie chciałem mówić o metodzie cyfrowej, więc to tylko taka ciekawostka historyczna, z czego to powstało. No właśnie, właśnie z tej metody, którą wymyślił Niemiecki filozof, niemiecki pisarz, który się nazywał Niklas Luhmann. Niklas Luhmann, tutaj jego biografia, właśnie dzięki tej metodzie, że notował sobie wszystko, napisał ponad osiemdziesiąt publikacji w ogóle. Zobaczcie, tu są jego publikacje i to są głównie też książki. On po prostu stwierdził, że to pisał dzięki temu, że cały czas notował, całe życie notował właśnie w metodzie Zettelkasten. No i na czym polega ta metoda? No właśnie na łączeniu notatek. Ale jakich notatek? No właśnie tutaj mamy, zobaczcie, e, pokazane, jakie to są notatki. Fleeting notes, literature notes, permanent notes i reference notes. I tak naprawdę zaczynamy od fleeting, czyli to są wszystkie myśli, które nam przyjdą do głowy, albo jak czytamy jakąś książkę, to po prostu spisujemy, co nam popadnie w trakcie czytania, co nam przyjdzie do głowy, co nas inspiruje, co, co zauważyliśmy, streszczamy i tak dalej. I dopiero później przekształcamy tą notatkę w literature notes, czyli mamy kilka na przykład notatek na ten temat i potem tworzymy z nich tą jedną taką główną notatkę. Czas się skończył, więc więcej wam nie powiem. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, no to piszcie w komentarzach, zrobię o tym pełnoprawny blog, vlog. Jeszcze tylko zakończę, pokazując wam, jak ja to robię. I zobaczcie, ja mam właśnie tak to ułożone w tym momencie, że mam Fleeting Notes w osobnym katalogu, Literature Notes w osobnym i Permanent Notes w jeszcze innym. I teraz mm, tak naprawdę no to Fleeting Notes to jest wszystko, co nam przyjdzie do głowy. Tu mam na przykład tylko łuk postaci w scenariuszu, tak? To mi przyszło do głowy, żeby to opisać. Tego nie zdążyłem. E, tu mam jakąś historię zasłyszaną, tak, że chłopaki narysowali no, męskie przyrodzenie na tablicy. Ksiądz stwierdził, że no wolałby coś kobiecego podziwiać, ale co kto woli i tak dalej. Czyli takie jakieś zasłyszane rzeczy to są fleeting notes. No nie rozwinąłem tego, ale zobaczcie, co tu się dzieje. Tu są linki, tutaj linkuję to do innych notatek i dzięki użyciu właśnie na przykład Obsidiana jestem w stanie zobaczyć sobie te notatki polinkowane. No i to jest właśnie ten clue jakby tej metody, czyli zobaczenie tych notatek w formie właśnie połączonej. No i tyle, więcej już wam nie powiem, no żeby nie przedłużać, no bo to jest jednak e, rozbiegówka, a nie pełen e, vlog, także mogę wam tylko pokazać, że no Literature Notes to są notatki właśnie z, na przykład z przeczytanych czy obejrzanych rzeczy. Tu mam notatkę e, z dwudziestu dni w Mariupolu, ale to też jest tylko, widzicie, takie tylko zajawienie, tak, które mną wstrząsnął, ten film mną rzeczywiście wstrząsnął. Gdybym chciał zrobić z tego pełnoprawną taką notatkę, która może mi się przydać już jako na przykład odcinek bloga, to musiałbym to zamienić w permanent note, łącząc to z innymi fleetingami i tak dalej, i tak dalej. Tu mam na przykład grę, którą przeszedłem. No, no właśnie, to jest po prostu notowanie swojego życia. I ja to wprowadzam właśnie w Obsidianie, o, o którym też vlog był osobno o tym programie, bo on ma też tą funkcję, że widzimy te notatki w formie połączonej właśnie na grafie, dzięki czemu w ogóle łączymy swój mózg, to ma właśnie przypominać mózg, połączenia mózgowe i tak dalej.
No i w zasadzie tyle. Tu mam inbox, czyli notatki, które mi wpadają. Tu mam jeszcze daily notes, a tutaj też w notatkach takich Apple'owych też sobie korzystam. Tu na przykład opowiadania z Nowej Fantastyki. Będę je przenosił po prostu do Obsidiana, to też traktuję jako inbox, który przenoszę do Obsidiana. Yy, czyli tutaj będę pisał o tych opowiadaniach i potem je linkował ze sobą, dzięki temu, czemu tworzymy właśnie taki rodzaj własnego mózgu, można powiedzieć. Tylko tutaj mam chyba, o, może to, to wygląda dość bardziej skomplikowanie. No właśnie, coś mi tu nie pasowało. O, zobaczcie, to jest tak naprawdę mój mózg, bo tu było źle zaznaczony filtr i tak naprawdę no to są te notatki, o które nam chodziło. dwadzieścia dni w Mariupolu. Teraz zobaczmy sobie na grafie. A, no właśnie, widzicie, tutaj są te struktury. No tak, to są moje notatki. E, tylko ja je jeszcze łączę z um, pisaniem, z, rzeczy, z tymi właśnie, z tym pora, no i pazia, para i pazia, pozia, Boże, para i pozia, więc to jest trochę jeszcze bardziej skomplikowane. No nie starcza, jak widzicie, rozbiegówki, już nam się czas skończył, teraz powinienem zrobić sobie przerwę, e, więc będę kończył. No, można powiedzieć, liznąłem trochę tylko ten temat. E, jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat metody Zettelkasten, no to piszcie w komentarzach, dajcie łapkę w górę. No i ewentualnie zapraszam też na moje konsultacje, żebym więcej Wam powiedział o tej metodzie i o połączeniu tej metody z metodą, którą była w zeszłym odcinku tydzień temu, czyli z metodą e, para. A jeżeli ktoś chce, to polecam też te książki, czy taki planer analogowy, chociaż oczywiście lepiej robić to cyfrowo. No i ewentualnie też mój planer, gdzie też możecie sobie robić notatki z przeczytanych książek czy snów na końcu tego planera. No ale w tej wersji planera nie możemy ich w żaden sposób jakoś tam linkować ze sobą, no bo ja uważam, że linkowanie ma sens w tej metodzie Zettelkasten dwa zero, czyli kiedy to przenosimy na rozwiązania cyfrowe typu właśnie Obsidian i możemy dzięki temu stworzyć właśnie o taką sieć połączeń notatkowych, czyli własnej głowy de facto, nie? Słuchajcie, wiem, że to brzmi skomplikowanie, to jest tylko rozbiegówka, tylko wam pokazuję no, różne nowinki i rzeczy, z których korzystam. Ja też, jak widzicie, jeszcze tak bardzo z tego nie korzystam, bo tutaj mam Fleeting Notes, jest ich mało, Permanent też jest mało, większość to są rzeczy tak naprawdę właśnie z moich projektów, czyli jakieś scenariusze czy, czy vlogi, czyli już takie rzeczy, które tworzę w metodzie para, którą połączyłem po prostu z tą metodą Zettelkasten. Zettelkasten jeszcze dopiero testuję, no tak naprawdę trzeba mieć dużo czasu, żeby to używać. Mówię, więcej we vlogu, jeżeli dacie łapkę w górę i napiszecie w komentarzu, że chcecie takiego vloga, to jest tylko rozbiegówka. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę w dzisiejszym odcinku. Mówię, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, Zapraszam Was serdecznie na konsultację. Link jest w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia. Do następnego. W następnym odcinku będzie o A I. Dlatego zapraszam serdecznie. Pamiętajcie, zawsze środy, siódma rano. Budzimy się rozbiegówką i kawą. Wasze zdrowie. Cześć.